Mamy kibla białostockiego. Widzę, kurczę, pierwszy raz mi się trafił, także nagramy odjazd. E P zero siedem trzysta siedemdziesiąt dziewięć z Intercity Drwęca do stacji Poznań Główny. No to co? A my czekamy na odjazd kibelka, który będzie jechał w stronę Torunia, yy, ten, miasto albo na Włocławek lub na, War- na Warszawę. Ciekawe, gdzie to jedzie. No to czekamy. I odjechało. A jednak w stronę Torunia miasto. Widzę, że się towar władował. Akurat zdążyłem dobiec. Widzę, że jedzie byk z węglarkami. A to byk po modernizacji widzę. Pewnie T dwadzieścia dwa dwanaście X X, no. E, a co mu? Reflektor się spalił? No? Reflektor mu się spalił, górny. O kurde. E, a co on? Dobra, on się zatrzyma. No i zaraz byk ruszy. Oho.
dziesięć dwadzieścia siedem. O! A tu też mamy Gryfina. E W sto sześćdziesiąt z Intercity Noteć. Jazda równoległa. Kurczę, powiem wam szczerze, że Noteć ma bardzo fajne wagoniki. Także musi być z tego stream, bo bardzo fajny ostatni wagon jest. I w ogóle skład.
Może zbliżenie słabe, ale widać tak troszeczkę może mniej więcej jak Noteć się ściga z bykiem, który właśnie odjechał, a widzę, że już Gryfin przyspiesza, to czyli Gryfin wygrał. No właśnie. A tu słychać przez chwilę, jak szynobusik sobie pracuje. Wjeżdża Intercity Jeziorak ze stacji Wrocław Główny do stacji Olsztyn Główny z siódemką na czele. P P zero siedem dziesięć czterdzieści. Służbowy mamy znowu Regio, ale my się zajmiemy siódemką. I, przejech-, i przejechał, przejechała Edyta jako pociąg służbowy. No co, jest dwudziesta trzydzieści sześć. Już powinien odjechać. Odjazd Jezioraka.
Z opóźnieniem ośmiominutowym. I lecimy na Olsztyn. Słuchajcie. I leci siódemka na Olsztyn. Oby nadrobiła opóźnienia z tym składem. Opóźnienia. I rusza. Dobrze, no to co? Ja się z wami będę żegnać. Jeszcze nagramy łuk. Jak ten. Właśnie tak skręcę jakby. Nie, to znaczy zahaczał łuk. I lecę na autobus. Także no. Także co? Cóż. Dzięki wam za oglądanie. Także trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć i pa pa. Na zakończenie dnia mamy, widzimy jak kot sobie przechodzi. Za jedenastka Czerniewice. Idę akurat właśnie po skończonym dniu. Właśnie sobie do, dom, do domku. Autobus już pojechał. Także jeszcze zrobimy podsumowanie, jak wrócę. Także no. To co, słuchajcie, podsumowanko, no co? Mogę zapodsum- podsumując. No podsumując dzisiejszy dzień, ba- bardzo fajnie przebiegł. Bardzo fajne składy dzisiaj nagrałem. W sumie jestem z tego szczęśliwy. Oczywiście widzę, że się nagrywa komputer, ale to nic, bo nie chcę, żeby wi- było widać mojej twarzy. No i co? Także cóż ja mogę powiedzieć? Obrócę sobie kamerkę w stronę O. Cóż ja mogę powiedzieć, także no co, bardzo ten dzień szybko zleciał. Mi kolejnie też bardzo szybko zleciało. I też y, dzisiaj y, dzień w szkole, także no to co? Jutro może gdzieś się wybiorę, może do Aleksandrowa Kujawskiego sobie ponagrywać. Zobaczymy, zobaczymy. To wszystko się okaże, jeszcze tego nie wiem. Zobaczy, zobaczymy. Także no to co?
Przerwy, także ja wam dziękuję za oglądanie też, słuchajcie, także dajcie lajka też i dla nowych, dajcie też nowi widzowie subika, jeżeli wam się spodoba ten vlog, i dla innych, jeżeli wam się spodoba ten vlog, yy, koledzy, to zasubskrybuj, zasubskrybujcie ten kanał, bo warto, bo można się dowiedzieć yy, bardzo fajnych rzeczy. No to co, także trzymajcie się i cóż ja mogę powiedzieć? Pozdro!